W tym filmie omówimy sobie kolejne przykładowe zlecenie, tym razem numer jedenaście oraz jeszcze przy okazji przetestujemy sobie mikrofony. Na obecny moment mam parę i w następnych takich właśnie analizach zleceń będziemy korzystali z innych mikrofonów, więc porównamy sobie jakość tego wszystkiego. Więc tak, w tej konkretnej prezentacji niestety nie jestem w stanie Ci pokazać slajdów, ponieważ właśnie zawierała ona różnego rodzaju informacje poufne. Natomiast oczywiście sobie krok po kroku przeanalizujemy to pod kątem wszystkich liczb. Więc z jednej, z jednej tej prezentacji przychód na czysto to było dwa tysiące złotych netto, prawie że. Slajdów to było siedemnaście, czyli taka po prostu raczej krótsza prezentacja. Czas pracy około dziesięć roboczych godzin, stawka za slajd sto trzynaście złotych na czysto netto. No i zarobki matematyczne na godzinę około dwieście złotych za godzinę. Poniżej tutaj jest jeszcze właśnie faktura. Natomiast ten filmik nagrywałem za pomocą mikrofonu wbudowanego w laptopa, więc generalnie domyślam się, że jakość mojego dźwięku, mojego głosu nie będzie na najwyższym poziomie, natomiast tak jak mówię, robię to w ramach testu po prostu, żeby porównać. Następne analizy będą z pomocą innych mikrofonów i myślę, że będą lepsze. Więc co, chyba pokazałem Ci wszystko, co chciałem Ci pokazać, więc to byłoby na tyle w, w tym właśnie filmiku. Oczywiście wszystkie inne analizy zleceń pokazuję, czy to na moim Instagramie, czy to na moim właśnie YouTubie w playliście, więc krok po kroku sobie przejrzyj wszystkie. Tam właśnie również na żywo projektuję slajdy klientów. Natomiast jeżeli ogólnie ta tematyka Cię zainteresowała, to zjedź poniżej w opis tego filmu. Tam możesz obejrzeć sobie taki bezpłatny poradnik wideo właśnie w tej tematyce. Jeżeli chcesz, żebym się Tobą osobiście zaopiekował i pomógł Ci wejść w tę niszę, to również w opisie zapisz się na bezpłatną rozmowę konsultacyjną. Natomiast teraz obejrzyj sobie ten filmik, ponieważ jest on powiązany, lub zobacz to. I oczywiście pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, żeby Cię następne filmy nie ominęły.